A witam Was serdecznie, z tej strony mówi Piotr. Słuchajcie, chciałem Wam dzisiaj przekazać informację, w jaki sposób szybko możecie wystartować w swoim biznesie i w jaki sposób szybko możecie budować biznes. I chciałbym dać Wam dwie historie ludzi, którzy ustawili świetny przykład dla innych ludzi, w jaki sposób szybko można wybudować biznes. Pamiętam, kiedy jeden z moich przyjaciół, moich partnerów wystartował w swoim własnym biznesie. Jego firma uruchamiała się na 10 rynkach świata. On tak naprawdę w pierwszym dniu, w przygotowaniu do pierwszego spotkania, obdzwonił wszystkie swoje kontakty międzynarodowe, ludzi na 10 rynkach świata, na których ta firma miała się otworzyć. I wyobraźcie sobie, że zadzwonił do ludzi z Japonii, zadzwonił do ludzi z Australii i powiedział: słuchaj, po prostu ja robię grand opening swojego biznesu, uroczyste otwarcie swojego biznesu. Nie mogę sobie wyobrazić, żeby ciebie przy tym nie było. Czy mogę na ciebie liczyć w piątek, powiedzmy o 8:00? Nie pamiętam, jaki to był dzień. I w tym momencie ludzie zaczęli mu mówić, ale czy ja na pewno potrzebuję przyjechać do ciebie do Stanów, na Florydę, z Japonii albo z Australii? Lot trwa 24 godziny, w jedną stronę, w drugą stronę, no kilka dni nie będzie mnie nie będę zaangażowany w swój biznes, w swoją pracę, cokolwiek. Czy nie możesz mi powiedzieć przez telefon, co to jest? A on mówi, ja wytłumaczę ci, co to jest. To jest najważniejszy moment w mojej karierze, to może być najważniejszy moment w twojej karierze. Jeśli ciebie przy tym nie będzie, to właśnie ominie cię szansa twojego życia. I położył słuchawkę. I w większości przypadków tak to wyglądało. Mniej więcej. Wyobraźcie sobie, co stało się dalej. Spośród tych 10 rynków świata zgromadził 88 osób, przyjechało 88 osób na jego uroczyste otwarcie jego biznesu. Na Florydę przyjechali ludzie z Japonii, z Australii, z różnych rynków międzynarodowych, 88 osób. I zgadnijcie, ile wprowadził z tych 88 osób do biznesu. Zgadliście, 88. Teraz ja długo sobie myślałem na ten temat, jak to możliwe, jak to po prostu mogło zafunkcjonować, ale pomyślcie sobie, jak to zafunkcjonowało. Ten człowiek sprawił swoją postawą, że to było tak ważne, że to było na tyle poważny biznes, że stwierdził, że jest to tak ważne, żeby ci ludzie przyjechali z Japonii do Stanów Zjednoczonych. Teraz, ale ja wiem, co niektórzy z was myślą, a co jak tym ludziom się nie spodobało to, co on miał do powiedzenia, to, co ten człowiek miał do pokazania. Wiecie co? Nieważne, co miał do pokazania, ten człowiek zasponsorował tych ludzi na telefonie. W jaki sposób? No wyobraźcie sobie, że wy jedziecie 2 godziny, ja nie mówię o 24 godzinach, mówię o 2 godzinach, że jedziecie do sklepu i po coś, po jakąś konkretną rzecz.
I wyobraźcie sobie, że tej rzeczy nie ma. Albo wyobraźcie sobie, że wychodzicie z pustymi rękami z tego sklepu. Jak w tym momencie się czujecie, jak jeszcze macie wrócić do domu, jechaliście na darmo 24, <laughs> 2 godziny samochodem, żeby nabyć jakąś rzecz. Tak samo ci ludzie w momencie, kiedy zdecydowali się po tym telefonie, ten telefon powiedział wszystko, co to jest. Jest to tak ważne, że trzeba było przyjechać. I ten człowiek zasponsorował tych ludzi na telefonie swoim autorytetem. Powiedział, że to jest tak ważne, że oni muszą to zrobić, że oni muszą to przyjechać. Teraz pomyślcie sobie o tym, czy tak wy promujecie swój biznes marketingu sieciowego? A czy przypadkiem nie mówicie, słuchaj, po prostu, no to jest taki produkt, może ci pomoże, może to, może tamto, tu jest taka usługa, tu jest taki perfum, możesz kupić tanio, a tu jest taki, taki produkt, jakikolwiek produkt wy reprezentujecie, jakikolwiek produkt macie, jeżeli my prosimy się, jeżeli my przyjeżdżamy jak agent ubezpieczeniowy do kogoś, a nie jest to tak ważne, żeby ktoś przyjechał do nas, to w tym momencie od razu ustawiamy nasze spotkanie. Ustawiamy nisko nasze spotkanie, sprzedajemy się za tanie pieniądze. A zawsze pamiętajcie, potrzebujecie się spotykać u siebie albo na neutralnym gruncie. Nie u kogoś w biurze, nie jesteście petentami, nie jesteście po prostu akwizytorami, nic z tych rzeczy. Musicie wiedzieć, co macie. Musicie mieć to przekonanie, że to, co wy oferujecie, to jest dar dla innych ludzi i to wy macie coś dla kogoś, a nie ktoś ma coś dla was. Także nie prosimy, nie błagamy, mamy silną postawę, wiemy, co mamy. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ktoś zaangażuje tutaj swój czas, energię, wysiłek, to może zmienić całkowicie swoje życie. To może wprowadzić, osiągnąć niezależność finansową, może zarobić fortunę i na tym to polega. Także lekcja jest taka, że musicie rzeczywiście wiedzieć, co macie i we właściwy sposób wy podchodzić do tego, mieć tak zwaną postawę, silną postawę. Przede wszystkim wy macie dar dla innych ludzi. Mam nadzieję, że to będzie dla was pomocne. Opowiem wam jeszcze jedną historię. <laughs> Jest to Isa z Izraela, kobieta, która poznałem gdzieś na jakimś wydarzeniu w Stanach Zjednoczonych. I Isa w zasadzie pytałem, ja zawsze pytam ludzi, jak wystartowali w swoim biznesie, jak w ogóle zaczęli pracować. A Isa powiedziała mi niesamowitą historię, która zbiła mnie po prostu z nóg. Isa zarobiła w jakieś 4 godziny 8200 albo 8400 dolarów. Nie pamiętam dokładnie, wiem, że to na pewno było 8000 z hakiem. I ja mówię, Isa, jak to się stało? Ja nie znam nikogo, kto zarobił w tak krótkim czasie tego typu pieniądze. A Isa mówi, wiesz co, no w prosty sposób. Ja miałem dobre relacje z ludźmi, zrobiłem listę ludzi, z którymi się znaliśmy, z którymi mieliśmy relacje biznesowe, przyjacielskie przez całe życie i zadzwoniłam do tych ludzi i powiedziałem, że słuchaj, potrzebuję twoją kartę kredytową, Dam ci, I will bless you, czyli pobłogosławię cię, dam ci duży dar, to będzie $300 i potrzebuję, żebyś był powiedzmy w czwartek wieczorem u mnie w domu. Co Lisa zrobiła? Zgromadziła dane tych ludzi, zamówiła produkt z jej firmy, produkt przyszedł pod ich drzwi, jak oni przyszli na spotkanie, jej domowe spotkanie, na jej grand opening, uroczyste otwarcie jej biznesu, to pokazała im, co im daje. <laughs> I w taki sposób zarobiła w tak krótkim czasie 8 tysięcy, ponad 8 tysięcy dolarów. Teraz dlaczego? Teraz dużo ludzi sobie myśli i myśli sobie, kurczę, no jak to można zrobić? Jak to po prostu w ogóle możliwe? Jeśli wiecie, co macie, jeśli jesteście do tego przekonani i uważacie, że wasz produkt to dar dla innych ludzi, szansa biznesowa to dar dla innych ludzi, to w tym momencie jesteście w stanie zrobić tego typu rzeczy. Teraz dlatego w jaki sposób szybko zacząć? Wprowadźcie do biznesu najlepszego przyjaciela, mamę, kogoś z rodziny, kogoś bliskich ludzi. Dlaczego? No po prostu w prosty sposób można powiedzieć do najlepszego przyjaciela po prostu, no słuchaj, nie wyobrażam sobie, żebyś ty ze mną tego nie zrobił. No nie wyobrażam sobie, musimy zrobić to razem, zróbmy to razem. To wszystko, już macie pierwszą osobę w biznesie. Teraz, jeżeli możecie zadzwonić do mamy i powiedzieć, słuchaj mamo, po prostu potrzebuję, żebyś zrobiła mi przysługę, wystartowałem w nowym biznesie, potrzebuję, żebyś zaczęła używać moje produkty, potrzebuję, żebyś to dla mnie przetestowała, potrzebuję, żebyś zaczęła to używać, tak? I w tym momencie prosimy mamę, wpływamy na mamę jako na przysługę, <laughs> Teraz ludzie patrzą, mówią, ale jak to? No, jako przysługę możecie poprosić mamę o to, żeby weszła wam do biznesu, i macie już drugą osobę w biznesie, ale teraz mama ma też swoich znajomych i już używając produkt może rozprzestrzeniać informacje o tym produkcie. Zgadza się? <laughs> Tak to wygląda i w prosty sposób. To może być babcia w biznesie. To jest ja mówię wam o najprostszych, fundamentalnych zasadach, w jaki sposób możecie zacząć, w jaki sposób możecie zacząć szybko, ale ci ludzie, których wprowadzicie do zespołu, mają służyć, żebyście wy przeszli przez ich krąg wpływów do ich znajomych i oni będą wam ludzi polecać. Możecie poprosić o rekomendacje. A mam nadzieję, że te historie były dla was pomocne. To jest dla ludzi, którzy chcą wystartować szybko, którzy wiedzą, co mają i którzy chcą zacząć wejść na szczyt w swojej firmie, a potem pokazujecie pokazać waszym ludziom, w jaki sposób oni mają zrobić to samo. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia.